Cześć! Dawno mnie nie było na kanale, ponieważ złapało mnie jakieś wstrętne choróbsko, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Teraz czuję się dużo lepiej i znowu mogę coś tam dla was ponagrywać. Wybaczcie, że harmonogram się zepsuł, w sumie nie jestem pewna, czy do niego wrócę, ale czas pokaże, zobaczymy. Dzisiaj jeden z bardziej lightowych tematów o serii Pokemon, czyli czy zbliża się koniec przygód Asha? Będzie to moja teoria i pobawię się trochę w obstawianie zwycięzcy aktualnie trwającego turnieju Mistrzostw Świata, niczym w słynnych zakładach. Film będzie zawierał masę spoilerów dotyczących aktualnej serii anime Pokemon, więc jak nie chcesz spoilerów, to lepiej tego nie oglądaj. Oczywiście, jak film Ci się spodoba, to daj łapkę w górę, bardzo mnie to motywuje, a jak chcesz więcej tego typu materiałów, to polecam zasubskrybować. Z góry dziękuję. Zakładam, że większość z Was wie, że aktualnie odbywa się turniej mistrzów. Cała ósemka najlepszych trenerów na świecie bierze udział w tym turnieju, a nagroda jest naprawdę wielka. Zwycięstwo w całym turnieju spowoduje, że dana osoba zostanie mistrzem Pokemon,
Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę!
czyli najsilniejszym trenerem na świecie. A jak pewnie wszyscy dobrze wiemy, to jest największe marzenie Asha. A dla jeszcze bardziej niedoinformowanych, Ash znajduje się aktualnie w mistrzowskiej ósemce i bierze udział w tym turnieju. Na ósmym miejscu jest Ash, nasz główny bohater i aktualny czempion Aloli. Siódme miejsce Iris, dawna kompanka Asha i czempionka Unowy. Szóste miejsce Alan. To ten, który ma przepotężnego Charizarda X, a jego rodzinnym regionem jest Kalos. Piąte miejsce Diantha, czempionka z regionu Kalos. Czwarte miejsce Lance w anime czempion regionu Kanto i Johto. Trzecie miejsce Steven, czempion Hoenn. A drugie miejsce Cynthia, czempionka Sinnoh. A natomiast na pierwszym miejscu znajduje się Leon, który jest czempionem Galar. Szczerze, ja jako fanka starszych serii anime Pokemon jestem w szoku, że Ash jest w mistrzowskiej ósemce. No ale może należało mu się po tych dwudziestu pięciu latach trwania serii i po tak wielu porażkach w ligach Pokemon. Trzy pierwsze walki turnieju już za nami i znamy zwycięzców. Leon wygrał z Alanem, Diantha pokonała Lance'a, a Cynthia zmiażdżyła Iris. Ale zostały jeszcze cztery walki, więc na spokojnie nadal można je obstawiać. Najczęściej jednak pada jedno pytanie. Czy Ash wygra te mistrzostwa i spełni swoje największe marzenie? W tym filmie spróbuję właśnie na to pytanie odpowiedzieć.
A więc następna walka, jaka nas czeka, jest pomiędzy Ashem a Stevenem. Tutaj chyba mało kto wierzy w zwycięstwo Stevena. Ja również w to nie wierzę, ale w sumie moim zdaniem trochę szkoda. Według mnie Steven to jeden z najbardziej zaniedbanych czempionów przez twórców anime. Mimo że otrzymał trzecie miejsce w rankingu, nie czuć od niego tej tak zwanej siły czempiona. Dodatkowo twórcy z Asha również zrobili takiego mocarza, więc wątpię, żeby wynik był inny niż wygrana Asha. Mam tylko nadzieję, że walka będzie do ostatniego Pokemona i w miarę wyrównana. Następna walka to będzie Leon versus Diantha. No cóż, tutaj wynik również jest raczej oczywisty. Leon wygra z Dianthą. Twórcy stworzyli z Leona niepokonanego trenera i raczej chcą, żeby Leon był w finale. Mimo że Diantha nie jest moim ulubionym czempionem, to trochę szkoda, bo jednak nie lubię, gdy nowa postać, która pojawia się w ostatniej serii, jest kreowana na najlepszą i najsilniejszą, chociaż nikt przez siedem ostatnich serii o niej absolutnie nic nie słyszał, a taka persona powinna być znana na całym świecie. Dla mnie lepszy efekt byłby wtedy, gdyby widzowie wiedzieli od pierwszej serii, kto jest najlepszym trenerem. Żeby celem Asha było od początku pokonanie właśnie tego trenera. Wtedy może Leona uznałabym za tego najsilniejszego trenera, ale tak to po prostu za nim nie przepadam. Naprawdę przykro mi się patrzy, gdy nowa postać znikąd dostaje takie oklaski, mimo że są postacie, które bardziej na to zasługują. Cynthia versus Ash. Wiecie, ja bardzo lubię Cynthię, a jedyna osoba, która ją pokonała, to gracz w grach Pokemon. W anime nigdy nie została ukazana porażka Cynthii. Dodatkowo twórcy mocno podkreślili jej wizerunek jako potężnej czempionki. Szczerze nie wyobrażam sobie, jak Ash mógłby ją pokonać. Ten pojedynek pośrednio decyduje o losach anime. Według mnie, jeżeli twórcy chcą kontynuować serię z głównym bohaterem Ashem, mimo wszystko Ash powinien przegrać ten pojedynek. Ale jeżeli Ash wygra z Cynthią, to znaczy, że Ash powinien wygrać cały turniej. Wydaje mi się, że przygoda Asha i Pikachu pomału się kończy. Twórcy chcą odstąpić od głównego bohatera. Dlaczego tak myślę? Podejrzewam tak, ponieważ ósma seria jest naprawdę najdziwniejszą serią ze wszystkich. Zawsze tak było, że nowa seria to nowe przygody Asha w nowym regionie. No i tak było aż do Aloli. Natomiast w ósmej serii Ash powinien zwiedzać tylko Galar, a jednak odwiedza wszystkie regiony. Tak jakby były to wspominki wszystkich siedmiu poprzednich serii. A jeżeli twórcy decydują się na wspominki, w większości przypadków oznacza to zbliżający się koniec serii. Podejrzewam, że twórcy chcą skończyć z Ashem Więc ujrzymy pierwszą przegraną Cynthii w życiu. Finał Ash kontra Leon. Naprawdę, wydaje mi się, że skoro powstał taki turniej, to on zakończy się spełnieniem marzenia Asha. Jeżeli tak będzie, oznacza to prawdopodobny koniec anime dla Asha. Ash może powstać takim Redem, który w grach pojawia się okazjonalnie. Tylko że to nie będzie gra, a świat anime. Samo anime na pewno się nie skończy, bo wielkimi krokami zbliża się nowy region z dziewiątej generacji. Ale wydaje mi się, że zmiana głównego bohatera jest bardzo prawdopodobna, obserwując ruchy twórców. Oczywiście są również argumenty przeciw. Na przykład, że postać Asha i Pikachu bardzo łatwo się sprzedaje. W sumie nie dziwne, jak od dwudziestu pięciu lat Pokemony są kojarzone z tą dwójką najlepszych przyjaciół. Ale wszystko ma swój koniec. Możliwe, że twórcy postanowili, że to będzie koniec Asha. Podsumowując, według mnie Ash wygra cały turniej, spełni swoje marzenie i jednocześnie jego status głównego bohatera również się skończy. Dajcie znać, czy myślicie tak samo jak ja, że to może być ostateczny koniec przygód Asha, no i czy widzimy go na ekranie już po raz ostatni. Mam nadzieję, że ten w miarę lightowy film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę. Serdeczne dzięki. A jeżeli jesteś tutaj nowy, a podobają Ci się moje filmy, to polecam zasubskrybować. Nic Cię to nie kosztuje, a przynajmniej będziesz na bieżąco. Słyszymy się w następnych filmach. Cześć!